Witajcie, z tej strony Akcjomat. A to jest prawdopodobnie filmik, a montaż prawdopodobnie z dwóch czy trzech gier, jeszcze zobaczę, jak to mi wyjdzie. A koniec końców, w którym prawdopodobnie będę grał Akali na topie.
Magic's fine.
We wszystkich grach, chyba że ją zbanują, albo mnie na inną linię wsadzi. Ogólnie tak pomyślałem, żeby to nagrać, żeby było coś innego poza obecnie Gothiciem drugim na kanale. A że jest akurat event i zbieram sobie tokeny, no to idealna okazja. Przy okazji w tle sobie słucham playlisty z League of Legends, a Sessions chyba się nazywa, która jest zrobiona po to, żeby można było ją puszczać w takich materiałach i na streamach bez obawy o copyright. Zapomniałem, jak to po polsku jest. Prawa autorskie chyba. W pierwszym meczu jestem kontra Dariusz, który um,
I got a pack full of trouble and nothing but time.
wkurza.
If they're smart, they're scared.
Tak. Ja muszę być ostrożny, po czym pół życia tracę.
I love what I do. My only job.
Przestań wkurzać, Dariusz. No, dokładnie tak. <laughs>
Mark acquired and eliminated.
Uwielbiam ten burst Akali. Nagły.
Let's have some fun. I'm not here to make friends.
Okej. To było straszne. Jeden autoatak i bym nie żył. Ale przynajmniej flasha nie ma. Spingowałem? Nie spingowałem.
Nope. Nigdzie nie uciekasz ghostem.
You look so peaceful.
Dobra, wierzę, to ja nie chcę Dariusza engage'ować. To się może źle skończyć.
They're smart. They're scared.
Nie żyję. Ale przynajmniej zabiję go. Ech.
No one tells me what to do.
Damn it. Mogę poczekać na zmiecie. Ten cooldown dwie i pół sekundy skończy, zanim wyjdę i się pokażę. To jakieś dwadzieścia sekund będę mógł cię hopefully zabić.
The old ways just don't work.
No, teraz już nie ma zabijania mnie ultem.
They had it coming. I work alone.
Okej, dziękuję za plating.
Better for everyone.
Do widzenia. Ja się chcę cofnąć do bazy i wyleczyć. I a, nie chciałem się cofać. Ten.
They can't stop me. I mean, they can try. Exit the dragon.
<laughs> To było zabawne. Bardziej muszę pomóc temu.
Cold steel and a target are all I need. Smoked 'em.
Okej.
Too fast. Too.
siedem dwa to niezły wynik jak na y, jedenastą minutę.
I work alone. It's better for everyone.
dwanaście sekund nie żyjesz, Dariusz. Sorki. Ostrzegałem. <laughs> O Jezu. Wszyscy.
I'm not here to make friends.
Zużyłem flasza, nie chciałem się <laughs> męczyć z tą czwórką. Ale się na mnie rzucili wszyscy.
I am my own master, just the way I like it.
Okej. Triple kill. Oj. Oj, umarł od krwawienia. Oj.
I was just warming up.
O nie, tu jest wieża! <laughs>
Shut down.
Nie zauważyłem. Eee, mają Magic Resisty, nie mają Magic Resistów. W sumie to sobie kupię. Pewnie teraz zacznę częściej umierać, bo jest klątwa Medjaya na mnie ciąży. Ha, mam lepszą. <laughs> Oj.
Cold steel and a target are all I need.
Think it good. This unsolved.
Perfect. I'm already thinking about my next target. If they're smart, they're scared. I am my own master.
Oj, nie trafiłem moim E.
You don't get back what I take. Come on.
No, I did I?
Huh.
Who's next? Seven.
<laughs> Wziąłem jej kanon miniona.
Guilty as charged.
Okej. I mam full build. G G.
I can make this fast or really fast. The choice is yours.
Victory.
Eee, kto komu szło najlepiej? Nie wiem, wszyscy dobrze sobie radzili. Nie wiem, Z. S plus na Akali. I zgaduję tak, największy damage. O, bardzo dużo. No. To była pierwsza gra. Czas na kolejną. Mecz drugi. E, kontra Graves. Powiem tak samo jak mówiłem z Dariuszem, to będzie wkurzający mecz. Wcześniej okazało się to nieprawdą, więc może teraz też się tak okaże.
So many enemies, so many knives.
Może będzie banalny do pokonania. Nie wiem, Graves mi się kojarzy tylko z byciem e, strasznie wkurzającym. I silnym. Zwłaszcza jak jest w przeciwnej drużynie.
Well, you aren't much of a challenge.
Okej. Dzięki, Hecarim. O, i teraz widać moją myszkę. <laughs> W sumie lepiej to powinno wyglądać teraz.
An ally has been slain. Enemy double kill. Killing spree. You have slain an enemy.
Nope.
Lesson learned.
Nie, to jest moja linia.
I love what I do. My
F. Eee.
You have been slain.
Czemu masz tak życia dużo nagle? I moje cholerne E, które nie traf które trafią miniona, a nie jego.
An ally has been slain.
Eee.
A summoner has reconnected. You have slain an enemy.
You don't get back what I take.
Hehehehe. Nie muszę wchodzić.
An ally has been slain.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
Your team has destroyed a turret.
O mój Boże, ale mnie wkurzasz.
Steel on a target.
You have slain an enemy.
Nie.
An enemy has been slain.
Wiem, że strasznie to <laughs> z mojej strony wyglądało strasznie, że nie mogę mojej pasywki sprokować.
You're dead, I'm alive. See? Feel me now.
<laughs> Ale wyszło.
They can't stop me now. I mean, they can try.
No, dokładnie tak.
And see.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
I am my own
Killing spree.
Yeah.
An enemy has been slain.
Yy, mogę ulta użyć. Tego nie zrobiłem.
Down. Kill.
Triple kill.
You look so peaceful.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. O, to jest dobry pomysł. G G!
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
I kolejny mecz wygrany. I like it. Podoba mi się. Okej, to był mecz drugi. Eee, prawdopodobnie zrobię jeszcze trzeci. Także do zobaczenia za kilka sekund. Mecz trzeci
The only rule that matters is that your enemies don't walk away.
kontra Kledowi.
Welcome to Summoner's Rift.
Z wszystkich trzech meczy ten chyba jest będzie najgorszy i najbardziej wkurzający. Bo nie dość, że ma... Nie dość, że gra Kledem, którego nie lubię ogólnie.
Thirty seconds until minions spawn.
To jeszcze ma teleport i ignite.
Your window to run away is closing. Quickness is strength.
Dokładnie. Nic mu to nie zrobiło, ale... Ja się, ja się mogę po prostu cofnąć. On też.
First blood.
Kled tam do was idzie chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Kill.
No one tells me what to do.
Mhm.
Not anymore.
You have slain an enemy.
Okej.
Who's n-
To było śmieszne. Nawet zwykłym autoatakiem go zabija, nawet nie wzmocniony z mojej, yy, z mojego Assassin's Marka, z mojej pasywki.
I love what I do. My enemies won't.
Się zapowiada dobry początek.
Your colors won't fly here.
Ha! Tak. Idealnie. Idealnie weszło moje shuriken.
Perfect execution.
Ale cudowne uczucie. Aha.
See ya! I work alone.
No,
It's better for everyone.
Oh, you ain't getting away.
no come on.
Y'all made a nice stabbing bag. Your team has destroyed a
If they're smart, they...
You have slain an enemy.
Miło jej, że zostały mi kile. Idę za nim. Biegnę, śledzę.
So many enemies, so many knives.
Come back! I gotta put an axe in your brain!
Okej, skrzyłem wszystko.
Like you had a chance.
<laughs> Dziękuję, dziękuję, nie musicie być brawa.
We're gonna do this my way. Quick and deadly.
Mm, ale mam Heralda.
I love what I do. My enemies don't.
Has been slain. Shut down.
Kto ma Heralda?
Double kill. Legendary.
If they're smart, they're scared.
Uff.
Mark acquired and eliminated.
Idę tam do was.
Forget balance. This
Chcę mieć jakiś udział w tej akcji, to tam się za chwilę będzie dziać pewnie. Chyba się skończy, zanim ja do nim w ogóle dojdę.
I work alone. It's better for everyone.
Okej, to już jest raczej G G.
They can't stop me. I'm on the track.
Team has destroyed a turret.
Only darkness remains.
Team has destroyed a turret.
I never miss.
Rage destroys all in its path.
A summoner has disconnected. Victory!
I to była trzecia gra. E, no. Też dobrze poszła. Chociaż dopiero musiałem się powoli rozkręcić. E, I definitywnie Yasuo też było dobre, ale i, i zostawił killa raz. <laughs> I to było miłe z jego strony. Czemu brakuje mi czterech L P tylko do... Okej. Okay. No cóż, to chyba na tyle montażu. Trzy gry, trzy wygrane. Co się rzadko zdarza. Ale dzisiaj jakoś wyjątkowo, wyjątkowo poszło. Także do zobaczenia w innych filmikach. Ja byłem Akcjomat. Na razie.